Chciałbym na koniec tego rozdziału trzeciego pokazać Ci jeszcze jeden ważny typ selektorów, coś, co można by określić jako selektory kombinowane. Dlaczego kombinowane? Bo one wykorzystują tak jakby kombinację różnych elementów. Fakt, że na przykład jeden element leży wewnątrz innego, czyli tak jakby wykorzystujemy wzajemne położenie różnych elementów w hierarchii tego dokumentu H T M L. Ja pracuję tutaj z dokumentem index, lekcje trzy trzy dziewięć, podkatalog początek. Takich selektorów kombinowanych jest przynajmniej kilka. Ja oczywiście tutaj pokażę Ci taki wstępny przykład, tak żebyś mógł szybko poznać podstawową ideę użycia tego typu selektorów. Tutaj mam takie różne nagłówki, mam parę akapitów. Jest to taka jakby podstawowa struktura treści. Jeśli chodzi o kod H T M L, to wygląda to tak. Header, main podzielone na sekcje z klasami oraz jeszcze footer. No dobrze, co tutaj byśmy chcieli zrobić? A powiedzmy ten krótki akapit, który umieszczony jest w górnej części w nagłówku, ma być powiększony, ma otrzymać taki dość duży rozmiar tekstu i ma otrzymać inny kolor niż wszystkie akapity. Spróbujmy najpierw odwołać się do elementu P. Skoro mówiłem, że ma być on powiększony, no to użyję font size na przykład o wartości dwadzieścia cztery piksele. Chciałbym jeszcze tutaj dodać inny kolor, czyli właściwość color. Używam tutaj hash i powiedzmy sześć siódemek, czyli taki odcień koloru szarego. To już na pewno znasz, o tym także wcześniej wspominałem. Zapisałem sobie zmiany w tym pliku ze stylami. Przejdźmy tutaj, odświeżmy. No właśnie, problem. Problem oczywisty. Wszystkie akapity zostały powiększone oraz no, rozjaśnione tym kolorem szarym. A ja chcę to wprowadzić tylko do tego pierwszego krótkiego. Zastanówmy się więc, jak możemy odwołać się tylko do tego akapitu. On nie posiada żadnej klasy, żadnego innego elementu, który pozwoliłby go jednoznacznie zidentyfikować. Ale zauważ, że umieszczony jest wewnątrz div, który posiada klasę top. I ten fakt możemy teraz wykorzystać. Po prostu stworzymy kombinowany selektor, który wykorzystuje hierarchię P, ale umieszczone wewnątrz klasy top. Po prostu tutaj, jeszcze przed elementem P, muszę dodać początkową część mojego selektora. Kropka, ponieważ jest to klasa top oraz spacja. Co to oznacza? Odwołujemy się do P, do akapitu, który umieszczony jest wewnątrz klasy top, czyli wykorzystujemy tak jakby wzajemną hierarchię tych dwóch elementów. P musi być podrzędne względem top i tylko takie akapity tutaj będziemy formatowali.
Zapiszmy zmiany, popatrz, jak to w przeglądarce będzie wyglądało po odświeżeniu. Wszystko się zgadza. Taki właśnie efekt, efekt prawidłowy. Akapit, ale pod warunkiem, że umieszczony jest on wewnątrz elementu z klasą top. Akurat tego typu selektory możesz spotkać dość często. Myślę, że to naprawdę warto znać. Wykorzystuje to fakt, że po prostu P umieszczone jest wewnątrz klasy top, czyli tylko ten akapit zostanie po prostu zmodyfikowany. No dobrze, teraz drugi przykład. Tutaj mamy klasę intro i mamy tutaj trzy różne akapity. Chciałbym tylko do drugiego i do trzeciego dodać jakieś zmiany, na przykład dodać wcięcie tekstu albo inny kolor, ale nie do akapitu pierwszego. No to może spróbujmy rozpocząć od takiego kombinowanego selektora. Ponieważ mamy akapity wewnątrz klasy intro, no to myślę, że właśnie użyjemy tej klasy jako po prostu takiego elementu otwierającego selektor. Potem odwołam się do akapitów i na przykład dodam wcięcie. Mam taką właściwość, o której nie mówiłem jeszcze, tekst kreska indent i będzie to wcięcie o wartości, a powiedzmy sześćdziesiąt pikseli. Dodatkowo chciałbym tutaj zmienić kolor hash i powiedzmy, tak jak poprzednio użyję tutaj samych siódemek, czyli ten kolor szary. Oczywiście problem polega na tym, że w ten sposób zmodyfikuję wszystkie trzy akapity umieszczone wewnątrz klasy intro, bo to jest no właśnie taki selektor, czyli wszystkie trzy, a ja chcę zmiany wprowadzić tylko do drugiego oraz do trzeciego. Powróćmy więc na chwilkę do przeglądarki, odświeżmy. No niestety jest problem, który można było łatwo przewidzieć, czyli właśnie to, że wpływamy na wszystkie trzy akapity. Mogę stworzyć taki selektor kombinowany, który wykorzysta mi tak jakby następstwo elementów, bo tak naprawdę możemy tutaj sformatować tylko te akapity, które umieszczone są po akapicie poprzedzającym. Czyli ten ma być sformatowany, bo on jest umieszczony po tym akapicie poprzedzającym. Ten będzie sformatowany, bo jest umieszczony po tym akapicie poprzedzającym. Natomiast ten nie będzie sformatowany, bo nie ma przed sobą żadnego akapitu. Jak taki selektor utworzyć? Bardzo prosto. P plus P. To jest właśnie taki specjalny kombinowany selektor, który w tym wypadku wykorzystuje już tak jakby trzy elementy. Akapity, które następują po sobie, będą sformatowane. Pod warunkiem oczywiście, że znajdują się wewnątrz klasy intro. Zapiszę zmiany, przejdę tutaj, odświeżę i mam prawidłowy efekt, tylko drugi i trzeci akapit został sformatowany, a nie akapit pierwszy. Jeszcze raz podkreślam, że to muszą być akapity następujące po sobie i właśnie dlatego drugi jest formatowany, bo on następuje po akapicie poprzednim, trzeci jest formatowany, bo on następuje po akapicie drugim, a pierwszy nie, bo tak jak mówiłem, nie ma on przed sobą żadnego akapitu. Czyli właśnie taki kolejny, myślę, że ciekawy i przydatny przykład użycia takiego kombinowanego selektora. No właśnie na tej zasadzie to działa. Te kombinowane selektory wykorzystują wzajemną hierarchię elementów. To, że elementy po sobie następują, albo na przykład to, że elementy są umieszczone wewnątrz innego elementu.